Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, kochani. Tutaj mi coś nie bardzo, o, chyba już mnie widać. Dawno mnie nie było na live'ach Spacer po Chorzowie. Próbowałam włączyć nagrywanie, ale w rękawiczkach się nie da, więc muszę teraz założyć rękawiczkę. Sekundę, sekundę. Jest, jest, okej. Kochani, dzisiaj testuję mikrofon, taki mikrofon puszek, który dostałam w prezencie od Tomasza, naszego admina Przestrzeni Świadomego Życia. Dziękuję Tomaszu raz jeszcze. <laughs> Dzisiaj test plenerowy. Tu muszę być ostrożna patrząc na Was, ale jest ślisko. Znaczy ślisko, mam nadzieję, że nie, nie zaliczę gleby. Chciałam Wam pokazać park zimą. Jutro ma być odwilż. A właściwie od jutra ma być odwilż. No jak czarownica powie, a powiedziałam e, wczoraj idąc do sklepu, że za dużo tego śniegu wypadałoby, żeby troszeczkę się rozpuściło. Więc zaraz odwrócę kamerę i pokażę, muszę zdjąć rękawiczki, bo mi się nie odwróci. I pokażę Wam, jak pięknie wygląda park. Jak pięknie wygląda, no, śnieg pod butami skrzypi, jak pięknie wygląda park róż zimą. I króciutko Wam opowiem, co tam ostatnio się u mnie wydarzyło. No, zobaczymy. Odwracam kamerę. Okej. Proszę bardzo. Tu już słońce powoli za horyzont, więc wyszłam w ostatniej chwili. Panorama Parku Róż. Tutaj nasz staw z fontanną. Nie ma fontan, ale pięknie, pięknie widać, a, pięknie widać wierzby płaczące, zwierzęta, <laughs> pieski, kotki, niedzielne spacery. Dobra, wracam do Was na tę chwilę. E, no, ławki zaśnieżone. Efekt jest, no, czystej bieli, bo popruszyło wczoraj wieczorem, nagrywałam dla Was film o płatkach śniegu, bo tak trochę jesteśmy jak wyjątkowe płatki śniegu. Kochani, krótka, krótkie tłumaczenie się, ale nie tłumaczenie, bo chciałam dzisiaj wkleić post na YouTube a propos nagrania z wkurwem. Niektórych w święto oburzenie dopadło. On jest nie bez powodu i zaraz Wam opowiem dlaczego. Natomiast chciałam Wam tam przytoczyć wykład profesora Jana Młotka, Miodka, <laughs> nie Młotka, Miodka o kurwie.
Ale niestety nawet cytaty wykładów akademickich w temacie językoznawstwa są przez YouTube cenzurowane, więc musiałabym tam się bawić w jakieś małpki i różne rzeczy, a ja nie lubię takich rzeczy robić, po prostu lubię mówić wprost. Ok, zabiorę Was teraz, mm, zabiorę Was teraz nad staw. O, trochę już oblodzony, no no, czyli jakiś, jakiś mrozek jest. No dobrze. No więc czasami trzeba wstrząsnąć, bo łagodnie jak się mówi, to nie dociera. A skąd ten protest? Otóż tak. Od kilku lat próbuje mi się za... zatkać usta, cenzurując mnie na Facebooku i na innych, mm, i na innych portalach społecznościowych. Natomiast ogromnym zaskoczeniem dla mnie był fakt, że e, jeden z youtuberów wolnościowych skontaktował się ze mną pewnej sobotniej nocy telefonicznie. Wystosował prośbę o pilny kontakt. Myślałam, że to jest jak, jakaś prośba związana z pomocą w sprawach zdrowia, wlewy, te sprawy i tak dalej, jakaś holistyczna medycyna, pielęgniarki, lekarze. A tu się okazało, że pan ów zaczyna mnie ostrzegać, żebym uważała, co mówię, bo są mocniejsi, silniejsi ode mnie, że może mnie coś spotkać złego. Zacytował mm, śmierć jednego z youtuberów. No kochani, no nie. Próbowano mnie zastraszyć. Próbowano mnie ośmieszyć. Był taki czas, że ośmieszano, że głupia wróżka z telewizji opowiada o tym, o złożach z Suwalszczyzny, że to nie COVID, tylko chodzi o nasze zasoby. No to było dwa lata temu, kiedy wszyscy się zajmowali zniczami na cmentarzach i strajkami e, związanymi z aborcją, z ustawą aborcyjną. Ja napisałam post, w którym potem ośmieszono mnie w T V P Info. Więc próbowano mnie cenzurować, łącznie z cenzurą prewencyjną. Ja się na chwilkę zamilknę. O, tutaj nie chcę. <laughs> Okej, łącznie z cenzurą prewencyjną, co oznacza, że na Facebooku, zanim opublikowałam jakikolwiek post, już dostałam powiadomienie, że jeśli go opublikuję, zostanę zbanowana, więc to już naprawdę to gorzej niż w najcięższej komunie P R L u. To yy, dodatkowo, więc tak, cenzurowanie, cenzura prewencyjna, ośmieszanie, zastraszanie. Teraz się próbuje mnie zdyskredytować. Ciekawa jestem, co jeszcze no, chcieli zrobić. Więc nie dziwcie się, że czasami dopada mnie wkurw, bo nie wszystko można załatwić łagodnością. W większości próbuję, ale Czasami się ulewa. I czasami trzeba siarczyście i soczyście podsumować pewne kwestie, więc to gwoli tłumaczenia. E, więc można się spodziewać w najbliższym czasie, skoro nie, nie zastraszono, e, skoro e, mimo mm, blokowania mnie udawało mi się mm, Wam lajwować, trochę mi będzie z nosa kapało, <laughs> e, udało im się mnie, e, znaczy nie udało im się, bo cenzurowali moje posty, ale okazało się, że mogę publikować filmy, więc byłam z Wami w kontakcie filmowym i stąd w zasadzie się wzięły live'y głównie. E, to były spacery po Chorzowie głównie. No to potem ośmieszanie, zastraszanie, że coś mi się może stać, że jestem zbyt pewna siebie, że są silniejsi, mocniejsi. Tak, próbują nami zarządzać strachem. No ale no to dajmy się zastraszyć, proszę bardzo. Daleko nie zajedziemy. No dobrze, to tyle wyjaśnień. W filmiku, który był komentarz, a właściwie nagrania, który był komentarzem do filmu opublikowanego w Przestrzeni Świadomego Życia, baletu rosyjskiego z czterdziestego trzeciego roku. Jak ktoś chce, to, to podeślę w komentarzu do filmiku, co to za balet, to może zrozumiecie skąd to programowanie. Wszystko pod... O, ręka mi zdrętwiała, bo ja to tak z ręki, słuchajcie, nagrywam. E, tutaj może Wam pokażę troszeczkę inną część Chorzowa. Pięknie słońce, bo tak chcę trochę do słońca buzię wystawić. Wiem, że ono tak już nie naświetla za bardzo, ale jednak mimo wszystko. Okej, słuchajcie, co teraz na, na YouTubie yy, się pojawia? Pojawi się nowy cykl rozmów z panem Tadeuszem. To jest człowiek, którego poznaliśmy w Nowym Sączu, poznaliśmy z Krystyną i który zadeklarował, że będzie y, nagrywał na moim kanale i tak też się stało. Pierwsze nagranie już jest, taki jest bardzo ogólny wstęp, <laughs> żebyście poznali jego, y, jego postać. Kolejne nagrania w środę, więc pojawią się pewnie czwartek, piątek na YouTubie. Poruszymy temat ziół i miodów, czyli sposobu przygotowania mieszanek ziołowych w miodzie. I tutaj już nie chcę spoilerować, ponieważ pan Tadeusz jest, jest jeszcze większą gadułą niż ja, no to zobaczymy, co z tego wyniknie. Trudno wejść panu Tadeuszowi w słowo, nawet mnie, która ciągle wchodzi w słowo. Także jako y, y, laika dziennikarskiego, bo przecież nie jestem dziennikarzem, który rzadko przeprowadza rozmowy z innymi ludźmi, jest to nie lada wyzwanie. Ale też jest to niezwykła, niezwykły człowiek, stąd, a może ja teraz pójdę, zobaczę, jak wygląda potoczek, ale to jest dużo ludzi. No dobra, idę, idę w tą stronę.
Bo chcę obejść moje jeziorka. E, I jeszcze może pokażę Wam, chcę zobaczyć też moje ulubione drzewo miłosne. E, to, to może się udamy w tamtym kierunku. No więc o czym będziemy z panem Tadeuszem? No z pewnością właśnie o, o ziołach, o jego mieszankach ziołowych. Wrócimy pewnie do tematów oczyszczania, ale podczas naszych takich prywatnych rozmów poruszył też tematy żywności, produkcji żywności takiej domowej, czyli permakultura ogrodowa, przetworów spożywczych, takich właściwie żywnościowych, bo nie mówimy o tych paszach, które kupujemy w marketach. Co jeszcze? Przy okazji ziół poruszył pan Tadeusz temat alkoholi, ponieważ mówi, że maceraty alkoholowe, nalewki, no to jednak potrzeba dobrej jakości alkoholu. A temat też ten poruszył w rozmowie, kiedy mówił, że Polska jest, czy była, <laughs> bo już teraz nie jest, mlekiem i miodem płynąca, mówiąc o miodach pitnych, ale też o octach, więc pewnie będziemy mówić o octach owocowych. Będziemy mówić o wytwarzaniu właśnie tych alkoholi, ale tych takich szlachetnych. Na przykład wspomniał mi o koniaku. Ja nie jestem znawcą takich mocnych trunków, więc tutaj zdaję się na niego. No, sporo tych tematów poruszymy. Jest to człowiek o ogromnej wiedzy. Na pewno poruszymy też temat um, oczyszczania ponownie, ale w kontekście właśnie ziołowym, czyli nie posty mokre, nie dieta grejpfrutowa, którą już, czy kuracja grejpfrutowa, którą testowaliśmy, tylko właśnie oczyszczanie ziołowe. Między innymi będę chciała poruszyć z panem Tadeuszem temat um, odymiania mokrymi, mokrymi, mok, mokrymi gałązkami brzozy. No, dosyć dużo tych tematów <laughs> będzie. Co jeszcze na kanale? No, wracam do ezocoachingów, bo to zaniedbałam ten temat bardzo mocno. No, obiecałam jeszcze jakieś numerologiczne prognozy, ale jak wiecie, jestem zwolenniczką wychodzenia z systemów wszelakich. Jako ezoteryk raczej moim zadaniem jest, oj tutaj nie ma potoczku, ale może Wam odwrócę. Dosyć dużo ludzi, dzieciaki się bawią. Zobaczcie, tutaj, tu zwykle, tutaj mój potoczek, gdzie zwykle medytuję, ale oczywiście go nie ma. Staw zamarznięty. Ptaków jak na, no tylko, jak tam mówi pan Zenon, Putiny. Miałam nadzieję, spot- nadzieję spotkać pana Zenona i panią Krystynę, ale nie bardzo, nie bardzo. Tak więc, proszę bardzo, spróbuję powiększyć. Nasza wysepka, wszystko jest zamarznięte.
No, pogoda jest piękna. Pierwszy, pierwszy, pierwszy raz wyszło słońce, niebo jest czyste, nie, nic nie pylą. Nie, nie pylą. <laughs> No ale mam zanieczyszczone powietrze spalinami z pieców niestety. Trudno się oddycha. W związku z tym jest taki pomysł, nie wiem na ile uda nam się go zrealizować, żeby zimą, jeśli nie ma pogody na spacery sobotnio-niedzielne w parkach, szczególnie na Śląsku, to może przygotujemy warsztaty oddechowe zamiast spacerów w Normobarii Rudy. Będę o tym rozmawiała z Natalią i z, ja, z, ja, i z Jarosławem i zobaczymy, co się da w tym temacie zrobić. Jeśli mm, zgodzą się, to będę Was zapraszała na odpłatne warsztaty oddechowe do Normobarii. Możecie przyjechać rodziną, możecie przyjechać maksymalnie dziesięć osób do Normobarii na takie seanse ćwiczeń oddechowych. Tam możemy sobie poćwiczyć oddechy Wima Hofa, dotlenić się, bo w mieście, gdzie spaliną, które spaliną oddycha, to trudno jest złapać oddech. No i pomyślimy. I wtedy te okresy zimowe, kiedy właśnie jest to powietrze takie ciężkie, będziecie mogli skorzystać z takiej kuracji, może w promocyjnych cenach. Zobaczymy. No i jeszcze jedna rzecz, pojawią się materiały o ormusach i Delvite Heavy Metal Detox, ponieważ, ponieważ pojawił się nowy Heavy Metal Detox z pastą trzydziestoprocentową C B D, ale o tym nagrania będą, myślę, że poniedziałek, wtorek się ukażą. I króciutko jeszcze powiem o promocjach, które są jeszcze do końca świąt. Ja nie wiem, jak będzie z wysyłkami, jeżeli chodzi o terminowość dostaw. Sygnalizujecie mi, że na razie na bieżąco dochodzą, ale jest tydzień świąteczny, więc już D P D może mieć opóźnienia, więc zamówienia złożone do końca tygodnia, być może prze-, przedłużymy tę promocję do nowego roku, to wszystkie te zamówienia będą w promocyjnych cenach, czyli przypomnę, Delvite z ormusem jest z rabatem, dodatkowo macie płytki szungitowe, poduszki szungitowe i rynienki z szungitem drobnym, również w promocyjnych cenach. Ja te ceny będę Wam podawać sukcesywnie, chociaż właściwie dlaczego nie mam powiedzieć teraz. Więc tak, sam Heavy Metal Detox to jest sto dwadzieścia złotych, ale z dowolnym ormusem. Przypomnę, ormus, ja go tak nazywam roboczo zielony, czyli ten klasyczny, kosztuje dwieście pięćdziesiąt, ormus niebieski dwieście osiemdziesiąt i ormus złoty trzysta złotych. Szczegóły o rodzajach ormusów wkrótce.
Co dalej? E, mm, czyli macie dwadzieścia złotych taniej. Poduszka szungitowa to jest cena dwieście złotych w promocji. Ona waży troszeczkę więcej niż w standardzie, więc możecie sobie tego szungitu odsypać i wykorzystać do uzdatniania wody, jeżeli jest za ciężka dla Waszych potrzeb, ponieważ w poduszkach jest zainstalowany zameczek. Rynienka szungitowa to jest sto złotych i płytka szungitowa, podkładka szungitowa sto złotych. Koszty wysyłki, kochani. Do pół kilograma jest to szesnaście złotych, potem siedemnaście. Zagraniczne wysyłki zależnie od tego, jaki to jest kraj. Tutaj sprawdzone są już Niemcy, czyli przesyłki do dziesięciu kilogramów to jest maksymalnie i powyżej, nie, do dziesięciu kilogramów to jest chyba siedemdziesiąt dziewięć złotych. Przesyłki cięższe dziewięćdziesiąt dziewięć, także jeżeli macie potrzebę zamówić i tutaj takie przesyłki już poszły z poduszkami szungitowymi, to są ciężkie poduszki z płytkami, to również wysyłamy za granicę. Zamówienia możecie, w sensie zapytania o zamówienia możecie składać do mnie, ja podaję Wam namiary na przelewy, no i przesyłki są dostarczane terminowo, przynajmniej na ten czas. Dodatkowo um, ormusy pakujemy z mojej inwencji w takie świąteczne, specjalne, dedykowane przeze mnie opakowania, tak żeby było miło i przyjemnie, nie tak jak standardowo, czyli możecie je przeznaczyć na prezent. Może być spóźniony, ale wiecie co, prezenty możemy rozdawać do Trzech Króli teoretycznie, ponieważ to prezenty przywozili, czy przywozili, przywozili Trzej Królowie <laughs> również. Więc jeżeli nie zdążycie obdarować bliskiej osoby mm, do świąt, czy do Nowego Roku, to myślę, że spokojnie do Trzech Króli te produkty do Was dotrą, a będziecie je mogli zakupić w promocyjnych cenach. Ok, kończę już powoli, bo mój nos przecieka. Może tego nie widać, ale, ale ja jednak jestem zesmarkana. W takim razie tak. Do zobaczenia wkrótce. Dzisiaj postaram się nagrać dla Was materiał o ormusach, dokończyć i będziemy je montować. I o Del-, Delvite Heavy Metal Detox, no i o szungicie, bo tych materiałów było, jest trochę za mało jeszcze, pytacie o to, a tak to ja mogę zawsze odesłać, ponieważ wiecie, jak, jak ci, którzy zamawiali, zamawianie to wygląda najczęściej tak, że dzwonicie do mnie i to jest mniej więcej pół godziny, godzina <laughs> cudownej rozmowy, ale jednak mimo wszystko eksploatuje to moje gardło i ja już zauważam, że to moje gardło trochę pada, więc dało się zauważyć to w niektórych nagraniach, że chrypie. Mm.
Co jeszcze mam do dodania? Chyba nic więcej. Życzę Wam cudownej niedzieli, takiego spaceru jak ja. Już mi trochę stopy zmarzły, mimo że mam trapery. Ech. A, a nie, jeszcze miałam Was poprowadzić do mojego magicznego drzewa. Dobra, to czekajcie, to, to pójdziemy tędy. To jeszcze pokażę Wam, bo sama jestem ciekawa, jak wygląda moje magiczne drzewo. E, to taki jakiś skrót ktoś wydeptał. To jest to piękne drzewo płaczące, którego nie byliśmy w stanie z panem Zenonem nazwać. No i potem już się dowiedzieliśmy. E, szukaliśmy, szukaliśmy. Ja myślałam, że to jest robinia płacz-, nie robinia płacząca, tylko morwa biała płacząca. Ale nie. Jest to przepiękne drzewo, pod którym, pod którego parasolem, a właściwie baldachimem, a właściwie jak za kurtyną można się schronić, przytulić, pomedytować, tę medytację czy uziemianie. No dzisiaj trudno by mi się było uziemić. Można byłoby wyjść na śnieg bosą stopą, natomiast nie polecam tego tym, którzy mają osłabione nerki i nadnercza. Pamiętajmy, że stopy muszą być ogrzane. Mi właśnie stopy marzną, więc nie mogą mi stopy przemarznąć, bo to osłabia nasze nerki. Tu wracam do tradycyjnej medycyny chińskiej, więc ja powoli będę zmierzała ku domowi, żeby rozgrzać stopy i przypominam, żeby wzmocnić nerki i nadnercza, e, robimy sobie e, kąpiele w gorącej wodzie, nie wrzącej, ale gorącej, rozgrzewającej, najlepiej z solą, jakimiś olejkami eterycznymi można, żeby rozgrzać jednocześnie te stopy sobie o nie zadbać, bo zimą często mam te stopy mniej zaniedbane niż lat, mniej zadbane niż latem, chociaż ciepłe skarpety pielęgnują. A potem maścią czy kremem rozgrzewającym zrobić delikatny masaż rozgrzewający tych stóp i włożyć stopy w, w ciepłe skarpety. To wtedy bardzo chroni nam nasze stopy, a jednocześnie nasze, nasze nadnercza i nasze nerki. A przypominam, że energia życiowa Jing jest właśnie zlokalizowana w naszych nerkach w tradycyjnej medycynie chińskiej. O, słoneczko mi tutaj wpadło na twarz, super. W tradycyjnej medycynie chińskiej to jest źródło naszej energii życiowej, która jest niestety wyczerpywalna. No i też warto zadbać o śledzione. Dobra, pokazuję Wam moje piękne, magiczne drzewo. Ok, z daleka na razie. Nie wiem, czy wpadła mi w kadr. I teraz spróbuję... O kurczę, rękawiczkę gdzieś zgubiłam po drodze. Będę musiała chyba się wrócić. No. A nie, mam. Dobra. To idę teraz trochę na przełaj. Przez śnieg. Będę brodzić w śniegu. Proszę bardzo. O, posmarkana. Może nie był dobry pomysł. Ale zobaczcie, jak ona jest piękna. Z tym bulajem. Piękna, magiczna.
No dzisiaj zaśnieżone, muszę uważać, żeby gdzieś tam na korzenie nie wpaść. To jest drzewo z oknem. I tu zobaczcie, piękne serce ktoś sobie wyrył. No nie pochwalam takich rzeczy, aczkolwiek, aczkolwiek jest to magiczne drzewo, spójrzcie. I latem wszystkie te gałęzie, które tutaj zwisają, osłaniają, można się tutaj zamknąć. Jak byłabym małą dziewczynką, to bym tutaj sobie urządziła taki czarodziejski domek wiedźmy. Okej, okej, kochani. Ciekawa jestem, jak się sprawuje mikrofon. Mam nadzieję, że dobrze. E, to zobaczymy w praniu, jak odsłucham. E, kochani, buziaki. Spokojnego. I o, muszę się tutaj zakryć. E, I do wkrótce. Pa, pa, pa.